Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem Sushi Go, przepyszna gra karciana, która jest od dwóch do pięciu graczy i od ośmiu lat. A w środku mamy sto osiem kart i instrukcję. Rozgrywka powinna potrwać piętnaście minut. A przed nami karty, które są z gry Sushi Go, które znajdziemy właśnie w tym metalowym, ładnym pudełku. Różowa karta puddingu, tempura, sashimi, pierożek gyoza, wasabi, nigiri z kalmarem, nigiri z łososiem, nigiri z jajkiem, pałeczki, futomaki i futomaki jeszcze z dwoma futomaki, trzy futomaki i jeszcze sos sojowy, który zdobyłam dodatkowo jako promka. Zanim przejdę do opisu rozgrywki, warto zapoznać się z efektami tych ślicznych kart. Tutaj, jak widzimy, pudding jest to karta, że gdy na sam koniec gry gracz będzie miał najwięcej kart puddingu, wtedy otrzymuje sześć punktów. I oczywiście gracz, który zdobędzie najmniej kart puddingu, będzie musiał sobie sześć punktów odjąć, czyli otrzymuje minus sześć punktów. W rozgrywce dwuosobowej gracze nie tracą punktów za karty puddingu. W takiej sytuacji rozpatrujemy tylko punkty przyznane za największą liczbę posiadanych kart puddingu. W sytuacji, gdy kilku graczy remisuje z największą liczbą kart puddingu, dzielimy sześć punktów między siebie, ignorując resztę z dzielenia. I to samo w drugą stronę. W przypadku remisu graczy na ostatnim miejscu ujemne punkty są dzielone pomiędzy nimi, ignorując resztę pozostałą z dzielenia. Jeśli chodzi o kartę pierożek gyoza, to tutaj sprawa jest bardzo prosta, ponieważ im więcej mamy pierożków, tym lepiej, bo wtedy dostajemy więcej punktów. I tak jak tutaj widzimy, gdy mamy jeden pierożek, to wtedy dostajemy jeden punkt. Gdy mamy dwa pierożki, dostajemy trzy punkty. Gdy mamy trzy pierożki, dostajemy sześć punktów. Gdy mamy cztery pierogi, dostajemy dziesięć punktów. A gdy mamy pięć pierogów, to wtedy dostajemy aż piętnaście punktów. Czyli opłaca się zbierać takie pyszne pierożki gyoza. Karta tempura daje nam pięć punktów, ale tylko wtedy, jeśli zbierzemy dwie takie karty, co najmniej dwie takie karty. Czyli jeśli zdobędziemy tylko jedną, to wtedy nie otrzymujemy żadnych punktów. Natomiast jeśli zbierzemy dwie karty tempury, otrzymujemy pięć punktów. Oczywiście jak zbierzemy cztery karty tempury, to znaczy, że będziemy mieli dwie pary, a to oznacza, że wtedy otrzymamy aż dziesięć punktów. Czyli za dwie karty tempury otrzymujemy pięć punktów. Podobnie jest z kartami sashimi, tylko że tutaj jest sprawa jeszcze troszkę trudniejsza, bo musimy zdobyć trzy takie karty w trakcie rundy, bo gdy zdobędziemy jedną albo dwie, to nie otrzymujemy żadnych punktów. A tutaj musimy właśnie zdobyć trzy karty sashimi, żeby dostać dziesięć punktów.
A przed nami karty nigiri, które również bardzo łatwo można obliczyć, bo tutaj po prostu otrzymujemy jeden punkt, gdy zagramy nigiri z jajkiem, dwa punkty, jeśli zagramy nigiri z łososiem i trzy punkty, jeśli zagramy nigiri z kalmarem. Czyli po prostu otrzymujemy punkty wskazane na karcie nigiri, w zależności z jakim dodatkiem jest to nigiri, czy z jajkiem, czy z łososiem, czy z kalmarem. Mamy tutaj jeszcze taką fajną kartę wasabi, która mnoży nam punkty za właśnie nigiri, o których mówiłam przed chwilą. Jest to wasabi, kolejne nigiri razy trzy, czyli po prostu gdy zagram kartę wasabi, to w następnej turze mogę sobie zagrać na taką kartę nigiri z jajkiem, potem nigiri z łososiem oraz jeszcze nigiri z kalmarem. I w tym momencie te nigiri z jajkiem będę miała pomnożone razy trzy, czyli zamiast za nigiri z jajkiem otrzymać jeden punkt, otrzymam trzy punkty. Zamiast nigiri z łososiem otrzymać dwa punkty, to dostanę dwa razy trzy, to jest sześć. Bo tutaj nam wasabi mnoży punkty temu nigiri z łososiem. I tak samo z nigiri z kalmarem, czyli wasabi trzy razy trzy to jest aż dziewięć punktów. Po prostu wasabi nam mnoży punkty, gdy zagramy na te wasabi kartę z nigiri. Gdy zagramy kartę pałeczki, to w następnej turze zagrywamy najpierw jedną kartę, tak jak zwykle, i zanim ją odsłonimy i zanim inni gracze zaczną odsłaniać karty, które zagrali, musimy krzyknąć SUSHI GO, ponieważ mamy właśnie kartę pałeczek przed sobą, a to oznacza, że możemy zagrać dwie karty w następnej turze. Więc wybieramy z ręki jeszcze jedną kartę i w tej turze, w której mamy pałeczki przed sobą, możemy zagrać dwie wybrane karty sushi. A następnie kartę pałeczek z powrotem zabieramy na rękę i przekazujemy. Podczas gry zbierać będziemy również karty futomaki, ponieważ osoba, która zdobędzie najwięcej symboli futomaki, otrzyma sześć punktów. A druga osoba, która będzie miała najwięcej futomaki, zdobędzie trzy punkty. Jak dobrze widzimy, można zdobyć kartę z jednym futomaki, z dwoma futomaki i z trzema futomaki. W przypadku remisu gracze muszą podzielić sześć punktów porówno między siebie, ignorując resztę pozostałą z dzielenia. A gracz z drugą najwyższą liczbą symboli futomaki nie otrzymuje żadnej nagrody punktowej. Natomiast to samo jest w przypadku drugiego miejsca, gdy więcej graczy spełnia warunek trzech punktów, czyli jako drugi ma najwięcej symboli futomaki, to wtedy dzielimy trzy punkty porówno między siebie, ignorując resztę pozostałą z dzielenia. Karta sos sojowy, tak jak mówiłam, jest to karta promocyjna. Działa ona w ten sposób, że zwycięża gracz, który ma najwięcej kolorów różnych kart u siebie. Czyli na przykład daje cztery punkty graczowi, który w czasie gry zebrał największą liczbę kart w różnych kolorach. Wszyscy gracze powinni policzyć i porównać swoje karty. Kolor odnosi się do głównego koloru tła każdej z kart. Czyli na przykład liczymy, że nigiri ma żółte tło, a tempura fioletowe i kto ma najwięcej różnych kolorów, otrzymuje dodatkowe cztery punkty. Przygotowanie do gry jest bardzo proste, po prostu rozdajemy każdemu graczowi odpowiednią ilość kart, w zależności w ilu graczy gramy. I tutaj w rozgrywce dwuosobowej rozdajemy każdemu graczowi dziesięć kart, w rozgrywce trzyosobowej rozdajemy każdemu graczowi dziewięć kart, w rozgrywce czteroosobowej każdemu graczowi rozdajemy osiem kart i w rozgrywce pięcioosobowej każdemu graczowi rozdajemy siedem kart.
Resztę kart oczywiście dokładnie tasujemy i układamy w stosie do dobierania. W swojej turze każdy gracz zagrywa jedną kartę z ręki zakrytą przed siebie. Ja sobie może zaryzykuję i spróbuję zagrać kartę sashimi. I teraz wszyscy odwracają swoje karty. Tutaj gracz zagrał kartę tempura, tutaj gracz zagrał kartę pierożka, a ja zagrałam, tak jak mówiłam, sashimi. I teraz moje karty przekazuję temu graczowi, oczywiście zakryte. Ten gracz przekazuje swoje karty temu graczowi, zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, a ja zabieram karty temu graczowi. I za chwilę będę się z nimi zapoznawać, jakie tutaj są. Troszkę zaryzykowałam, gdyż od mojego przeciwnika nie otrzymam żadnej karty sashimi i teraz nie mogę zagrać drugiej, a potrzebuję trz-, aż trzech, a więc zagram sobie kartę puddingu. No i wszyscy gracze odsłaniają swoje karty. Tutaj przeciwnik zagrał tempurę, a więc już ma dwie tempury, więc otrzyma pięć punktów. Tutaj gracz z pierożkiem zagrał kartę puddingu i ja tak samo zagrałam kartę puddingu, gdyż osoba, która będzie miała najwięcej kart puddingu, otrzymuje sześć punktów. Tym razem na szczęście otrzymałam kartę sashimi od mojego przeciwnika, więc nie zostaje mi nic innego, jak po prostu zagrać tę kartę, żeby zdobyć dziesięć punktów, w przypadku gdyby udało mi się aż trzy zebrać. I wszyscy gracze odsłaniają. Ja tutaj oczywiście zagrałam sashimi. Już mam dwa sashimi. Tutaj gracz zagrał pałeczki, a więc w następnej rundzie będzie chciał zagrać dwie karty. I tutaj gracz zagrał kartę pierożka i prawidłowo, ponieważ zaczął zbierać te pierogi. A im więcej pierogów, tym więcej punktów. Zakończenie rundy może wyglądać w ten sposób, że udało mi się zebrać dwie karty futomaki, dwie karty budyniu, trzy karty sashimi i dwie karty tempura. Tutaj mój przeciwnik również starał się zbierać karty futomaki i dlatego mamy tutaj remis. Oprócz tego ma nigiri z kalmarem, jedną kartę budyniu i udało mu się zebrać cztery pierogi gyoza, a więc dostanie dziesięć punktów. Natomiast nie dostanie żadnych punktów za tempurę, ponieważ zdobył tylko jedną kartę. I oczywiście jeszcze trzeci gracz, który skończył grę z pałeczkami na ręku. Oprócz tego udało mu się zebrać dwie karty tempury, nigiri z łososiem, nigiri z łososiem pomnożony razy trzy przez kartę wasabi. Tutaj zabrał graczowi drugiemu jednego pieroga, aby on nie miał zbyt dużo punktów, bo by miał ich aż piętnaście, a tak to ma dziesięć. Natomiast tutaj jeszcze zdobył jedną kartę budyniu i jedną kartę nigiri z kalmarem. Na koniec rundy wszystkie karty zabieramy. Zostają tylko karty budyniu w naszym obszarze gracza. Kolejna runda przebiega tak samo, a więc rozdajemy każdemu graczowi po dziewięć kart. I jak będziemy gotowi, to znowu gramy w ten sam sposób, czyli zagrywamy jedną kartę przed siebie i zbieramy zestawy punktów, żeby mieć ich jak najwięcej. Koniec gry następuje wtedy, gdy gracze rozegrają wszystkie trzy rundy, podliczą swoje punkty, podzielą się punktami w zależności od efektów kart, jak chociażby karta deseru budyniu. I gdy gracze podliczą wszystkie punkty, to osoba z największą liczbą punktów wygrywa.
Jeśli chodzi o rozgrywkę dwuosobową, to przygotowujemy ją w taki sposób, że nasz przeciwnik otrzymuje dziewięć kart i występuje tutaj gracz widmo, który również będzie miał tutaj dziewięć kart. Załóżmy, że ja będę jako pierwsza obsługiwała gracza widmo, a więc zagram jedną kartę za siebie, a drugą za gracza widmo. A więc zabieram jedną kartę z tego stosu gracza widmo. Jest to futomaki. Mam tutaj takie karty i będę chciała tak, za siebie będę chciała zagrać kartę tempury, natomiast za gracza widmo będę chciała zagrać kartę pierożka po prostu. O. I jak już zagrałam, <clears throat> to przekazuję te karty przeciwnikowi i teraz oczywiście przeciwnik wybiera jakąś kartę, którą chce zagrać. Załóżmy, że będzie chciał zagrać te tutaj. I odsłaniamy wszyscy karty. Mój przeciwnik zagrał nigiri z łososiem. Tutaj jest karta od gracza widmo, a tutaj jest karta moja. I w ten sposób właśnie obsługujemy gracza widmo. Teraz ja bym otrzymała karty właśnie od mojego przeciwnika. Mój przeciwnik otrzymał kartę ode mnie. I on teraz ciągnie właśnie kartę za gracza widmo i będzie wybierał spośród tych kart znowu jedną kartę za siebie i jedną kartę za gracza widmo. Dziękuję za uwagę, a to była gra Sushi Go!